Na konferencji prasowej po pierwszym konkursie Pucharu Kontynentalnego w skokach narciarskich w Wiśle. Przypomnę, to są zawody ostatnie w tym sezonie. Jutro skoczkowie w Pucharze Kontynentalnym spotkają się po raz ostatni. Witam pierwszą trójkę zawodników. Dziś na miejscu trzecim Robert Gota, reprezentant Słowenii, Stefan Hula, którego doskonale znacie, dziś na miejscu drugim, i Anders Fannemel z Norwegii, zwycięzca dzisiejszych zawodów. To może rozpoczniemy od pytań do naszych gości i zawodników z zagranicy, tym razem bardzo ogólnie o ocenę dzisiejszych zawodów do Andersa Fannemela.
Anders, how would you sum up today's competition?
It was a really good competition. I had three good jumps today, so really happy because I haven't jumped so good earlier this summer.
Aha. Aha. No więc Anders uważa, że zawody bardzo mu się udały, oddał trzy dobre skoki, z których jest bardzo zadowolony, w szczególności, że no do tej pory nie szło mu aż tak dobrze.
Ja mam takie pytanie, Łukasz Bielski, Echo Wisły, jak się Andersowi podoba nasz obiekt tutaj w naszym mieście?
Anders, how do you like the ski jumping facility in here?
Oh, it's really nice. I like it very much. So <laughs>
Myślę, że Państwo zrozumieli, ale dla formalności powiem, że się podoba i naprawdę się fajnie skacze.
To samo pytanie do Roberta.
Robert, the same. What's your impressions of today's competition?
It was really nice. The jumping, my jumping was quite surprisingly good <laughs> because the training was so bad, but I kind of got to myself and did two good jumps at the competition.
Aha. Okej, no więc Robert też oczywiście zadowolony jest z zawodów i z dzisiejszego wyniku, a tym bardziej, że w treningu no, nie szło mu najlepiej, ale przełamał się i właśnie taki jest tego rezultat.
Stefan też pierwszy raz skakał dzisiaj na tej skoczni. <laughs> Zapytamy go o ocenę.
Bardzo zadowolony jestem, bo też tak jak chłopakom wcześniej na treningach tutaj mieliśmy 2 dni treningów. Skakałem bardzo źle i bardzo mnie cieszy moja postawa na zawodach, więc no co, jutro będę walczył dalej.
Ja mam pytanie do Andersa, czy to jest jego pierwsze zwycięstwo w Pucharze Kontynentalnym, czy już zwyciężał kiedyś w konkursach?
Anders, is it your first victory in the Continental Cup event?
Actually, I won last year, and then I got third place too in Lillehammer.
Wygrał w zeszłym roku już jedne zawody.
Where was it?
Lillehammer.
We're meant to be together here.
<laughs>
A, <laughs> panowie są na siebie skazani, bo w tamtych zawodach również byli razem na podium.
Ja mam jeszcze tylko pytanie do Stefana, czy jest ogólnie zadowolony ze swojej formy tego lata? Czy coś jeszcze można by było poprawić?
Tak jest, bo z reguły latem skakałem gorzej. Teraz, no, tak jak mówiłem, na treningach skakałem źle, ale przyszły zawody, zmobilizowałem się, jest ok. Więc forma cały czas jest i utrzymuje się tak, jak była od początku, więc Będziemy starać się ją jeszcze poprawić, ustabilizować, żeby w zimie było bardzo dobrze.
Liczysz na to, że ci się uda wskoczyć do pierwszego składu na Puchar Świata zimą?
No oczywiście, że tak.
To ja może to samo pytanie też do Andersa. Czy liczy na to, że po tak dobrych występach w Pucharze Kontynentalnym być może trener da mu szansę występów w Pucharze Świata?
Pucharze Świata. Anders, are you hoping for, after such good jumps today, are you hoping to be in the World Cup team in the upcoming winter season?
I will try to keep this level and I will see how it's going.
Okay. Oczywiście Anders będzie się starał utrzymać ten sam poziom, no ale wszystko się okaże i zobaczy, jak będzie.
Mamy jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie, to dziękujemy serdecznie.
Okay, thank you guys.